To, co usłyszałem dzięki przekazowi Gazety Jarocińskiej w trakcie ostatniej Komisji Oświaty z ust radnego pana Roberta Kaźmierczaka, wzbudziło moją wielką konsternację, ale szanowni państwo, ja przez 8 lat przyzwyczaiłem się do takiego zachowania w stosunku do mojej osoby ze strony pana burmistrza byłego, przewodniczącego Rady, a obecnie radnego. Nieprawdą jest, że szkoła corocznie uzyskuje najsłabsze wyniki z egzaminów. Ja cytuję pana wypowiedzi, bo zakodowałem sobie to przez 2 dni w głowie dokładnie. Jest to nieprawda. Jeśli jest nieprawda, to jest kłamstwo. Nieprawdą również jest, że linia trendu, jak się pan wyraził, jest spadająca. Jest to nieprawdą. W niektórych przypadkach jest spadająca, w niektórych w większości jest rosnąca, czyli też to jest kłamstwo. I to, co Państwo usłyszeliście przed chwilą z moich ust, świadczy również o tym, że nieprawdą jest to, że szkoła jest bierna i nie aplikuje o środki zewnętrzne. Być może, panie radny Kaźmierczak, w tej aplikacji pomagał mi mój woźny. On jest jeden i drugi bardzo pojętnym pracownikiem i stać go by było na to, żeby ma wykształcenie średnie, także tutaj na pewno by nie, ujmy mu to nie przyjęło, gdybym go o to poprosił. I na koniec mojego wystąpienia rozważam jedną bardzo ważną rzecz, którą jako polityk chciałem Państwu powiedzieć. Otóż mało kto z Państwa wie, ja jestem w władzach krajowych Platformy Obywatelskiej. Jako szef tego ugrupowania w powiecie z automatu jestem również we władzach wojewódzkich. Przedwczoraj podpisałem zgodę na ponowne kandydowanie do władz krajowych. I przekładanie polityki na szkołę konkurencyjnych ze sobą środowisk politycznych nie powinno mieć miejsca, bo uprawianie polityki w szkole jest zabronione. I wykorzystywanie dzieci do polityki też jest zabronione prawnie. W związku z powyższym, gdy przeczytałem sobie taki wypis z internetu autorstwa pana Marka Juraszka, Pozwolę Państwu zacytować i powiem, co zadecydowałem. Celem sprawcy mobbingu, mobera, jest zepsucie opinii ofiary, szkodzenie jej w sposób, który pozwoli wyeliminować ją z pozycji, jaką zajmuje, stopniowo niszcząc jej reputację, zaburza, niszczy stosunki międzyludzkie, wpływa negatywnie na jakość wykonywanej przez nią pracy. Rozważam jako Andrzej Dworzyński złożenie zawiadomienia o wykorzystywaniu mobbingu w stosunku do mojej osoby przez ostatnie 8 lat przez radnego obecnie pana Roberta Kaźmierczaka. Dziękuję.
Dziękuję za pierwszą krótko.
Szanowni Państwo, bo przyznam, że jestem trochę zdziwiony tym, że Pani Przewodnicząca, kiedy Pan dyrektor Dworzyński zaznaczył, że teraz będzie przemawiał już nie jako dyrektor szkoły prowadzonej przez gminę, tylko lokalny polityk, nie przerwała tego wystąpienia, bo później już mieliśmy tylko do czynienia z polityką. A ja bym chciał, żebyśmy z polityką na tej sali mieli jak najrzadziej do czynienia, a w szkole, żeby jej w ogóle nie było. Dlatego też, panie radny, na przestrzeni ostatnich 10 lat nasze drogi, na tych drogach politycznych czasami się spotykaliśmy, czasami rozchodziliśmy. Ale przypomnę panu, że nigdy nie było tak, że polityka była jakimś kryterium do oceny pana pracy. Przypomnę panu, że kiedy zostało wprowadzone kryterium, w przypadku którego ogłasza się konkurs na dyrektora szkoły ze względu na wyniki nauczania, gdzie tendencja jest spadkowa, wyniki są słabe, tam burmistrz zdecydował, że będzie ogłaszał konkursy, to pan, będąc wtedy w tym samym ugrupowaniu, w którym ja też byłem, przyszedł z wielkimi pretensjami, że ogłaszamy panu konkurs. To pokazuje, że nie ocenialiśmy pana za działalność polityczną, tylko za działalność pana jako dyrektora szkoły. To pan kiedyś przyszedł do mnie i powiedział, kiedy przekształcaliśmy szkołę bodajże w Uszczanowie i w Prusach, że niekoniecznie trzeba jeździć do Ministerstwa Edukacji Narodowej, które rozpatrywało nasze odwołanie od decyzji Kuratorium Oświaty, i pan mi wtedy proponował, wiesz, jakbyś przyszedł do mnie, to byśmy to może załatwili. Tylko
Panie radny, ale to nie są problemy do wyciągania na sesji.
ja wtedy panu powiedziałem, to jest odpowiedź na to, jak miał wyglądać ten mobbing. Że to mi przypomina sytuację, kiedy w latach PRL-u przychodziło się do pierwszego sekretarza partii, żeby coś załatwić.
Ale to można w prywatnej rozmowie sobie ustosunkować się do tego.
No to pani przewodnicząca, proszę w takim razie traktować mnie tak samo jak pana dyrektora Dworzyńskiego, który w pewnym momencie przestaje być dyrektorem i zaznacza, że teraz mówi jako polityk lokalny. Proszę o przerywanie tego typu wystąpień. Bo to traktowanie, które mieliśmy na przestrzeni ostatnich lat, wynikało, tak jak powiedziałem, z ocen pracy dyrektora, wyników szkoły, a nie zaangażowania politycznego pana dyrektora Dworzyńskiego. Dziękuję.